To jest Barti na wakacjach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a to jest Barti kilka miesięcy później, gdy pierwszy raz poszedł na siłownię. Jego początki były bardzo ciężkie, bo poza brakiem siły miał ogromne problemy z opanowaniem najprostszych ruchów. Z początku na siłowni pojawiał się okazjonalnie, jednak mimo to z każdym kolejnym treningiem wyglądało to coraz lepiej. Oczywiście dalej zabijał się pod sztangą, ale przynajmniej większym ciężarem. Barti mniej więcej od początku marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zaczął chodzić na siłownię już bardziej regularnie. Widać było wtedy po nim, że treningi sprawiały mu dużo fanu, co potwierdza na przykład jego euforia po podniesieniu stu kilogramów na suwnicy.
A więc z tego miejsca chciałbym podziękować mojemu trenerowi personalnemu, Mateuszowi Ślińskiemu, za motywację. Dziękuję, czekaj, gdzie jest serce? Prawo czy lewo?
Dobra, podajmy sobie rękę po prostu.
Dziękuję.
Ta okrągła liczba robiła wtedy wrażenie na wszystkich z naszej siłownianej ekipy. Jednak oczywiście nie chodziło o suwnicę, a ławkę płaską. Te sto kilogramów w oczach moich, Boba, czy nawet Igora Świętego jest liczbą przełomową. I te dwa trzy lata temu, kiedy zaczynaliśmy chodzić na siłownię, był to wręcz ciężar kompletnie nieosiągalny. Aktualnie w czasach tak bardzo rozwiniętych mediów, oglądając TikToki czy przeglądając Instagrama, jesteśmy zasypywani ludźmi podnoszącymi ogromne ciężary oraz prezentujących niesamowite sylwetki. Przez to w tym momencie mam wrażenie, że podniesienie paki na klatę nie robi na społeczeństwie tak dużego wrażenia. Barti jednak można powiedzieć, że wychował się z tym samym myśleniem co my i dlatego magiczna liczba stu kilogramów była z tyłu jego głowy przez całą siłownianą przygodę. Mały Bartuś pierwszy raz swojego maksa na klatę przetestował równo rok temu, a wycisnął wtedy sześćdziesiąt pięć kilogramów. Taka radość Bartiego nie wzięła się znikąd, bo sześćdziesiąt pięć kilogramów było również jego ówczesną wagą, a podniesienie jej na klatę było jego pierwszym większym osiągnięciem. Jego następnym podniesionym maksem była siedemdziesiątka piątka w grudniu, osiemdziesiątka piątka w kwietniu i ostatnim przetestowanym wynikiem jest dziewięćdziesiątka w czerwcu.
Dawaj, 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 dawaj.
Po podniesieniu tych dziewięćdziesięciu kilogramów Barti postanowił wyznaczyć sobie cel, jakim było wyciśnięcie magicznej stówy przed osiemnastymi urodzinami, które skończy dokładnie dwudziestego ósmego sierpnia. Niestety przez wakacyjne wyjazdy stracił rutynę treningową, a co gorsze przestał trzymać michę. Jednak mimo to i pomimo moim zastrzeżeniom, postanowił, że w dniu dzisiejszym i tak podejdzie do walki ze stówką.
No i teraz właśnie taką sprawą, o której chcę powiedzieć, tak żeby Barti nie słyszał, dlatego specjalnie nagrywamy przed siłownią, jest to, że chcę zrobić to, co zrobiłem w marcu. Bo chcę Bartiemu pomóc w spełnieniu tych marzeń. No ta stówka jest jego marzeniem, ja pamiętam też, jak ja to, do tego dążyłem. I tym razem jednak będzie to też trochę inaczej zrobione, bo nie chcę robić czegoś takiego, że po prostu dostanie pięć stów, jeżeli coś tam zrobi, a chcę zrobić, chcę zaproponować mu, bo nie wiem, czy to przyjmie, ale myślę, że przyjmie, bo Barti to jest taka dusza trochę hazardzisty. Będzie to wyglądało tak, że powiem mu, jeżeli zrobisz stówę do końca września, dostajesz pięć stów, jeżeli nie, dajesz mi stówę. Myślę, że Barti nie będzie chciał stracić tej stówki i to będzie taka dodatkowa jeszcze motywacja do niego. Więc co, no już nie będę gadał, idziemy na tą siłkę.
Zobaczymy.
Zobaczymy też, jak Barti się czuje przed tą stówką. Czy jest pewny siebie, jak to wygląda.
To, o czym mówiłem dokładnie, możecie obejrzeć w filmie sprzed paru miesięcy. A w skrócie był to challenge, w którym Barti dostał ode mnie zadania, za których wykonanie dałem mu pięćset złotych.
W tamtym momencie podziałało to na niego bardzo dobrze, bo myślę, że na spokojnie mogę powiedzieć, że był to najlepszy jego miesiąc pod względem pracy na siłowni. Stąd, jeżeli nie uda mu się wycisnąć stówy na tym filmie, moim planem jest kopnięcie go do zrobienia jej za miesiąc.
Jak się, Barti, czujesz przed tą stówką? Widzę, że dzik pity jeszcze.
Mhm. Zestresowany jestem. Pobu- Tak, jestem zestresowany.
Zestresowany. Ale taki negatywny czy dobry stres?
Dobry stres, dobry stres. Wydaje mi się, że dobry. Dosłownie jak jechałem tutaj przez ostatnie półtorej godziny, sobie tylko wyobrażałem, jak mam tą sztangę i ta tak mi wypierdala. Nie, serio, wczoraj zasypiałem, tylko sobie wyobrażałem, jak mi się to udaje. Nie, ja dzisiaj mam tylko jeden cel, mam jeden cel i tyle.
Dobra, to nie pierdolimy, to idziemy po prostu na trening.
Pierdolimy, idziemy, no.
Oficjalne ważenie, Barti.
Nie, zobaczymy. Ja dzisiaj, ja wczoraj dużo zjadłem.
siedemdziesiąt jeden i pół. Nie, osiem. Nie, co jest?
Jeszcze raz, jeszcze raz sobie wejdę.
Ej, coś, co, co tu się działo?
No bo zrobimy tak.
No, siedemdziesiąt jeden trzy.
O człowieku! O kurwa. Na poprzednich maksach było siedemdziesiąt pięć.
Jak chwilę później się okazało, ta waga na siłowni nie działała dobrze, bo ja w ubraniach ważyłem prawie trzy kilogramy mniej niż z rana na czczo. Prawdziwą wagą Bartiego były więc siedemdziesiąt trzy kilogramy, co jednak dalej było bardzo dużym spadkiem względem czerwca. Przed pójściem na ciężar Barti wypił jeszcze całą butelkę bomby od W K, czyli dostarczył aż czterysta miligramów kofeiny, a to sprawiło, że jeszcze bardziej uwierzył w wyciśnięcie tej magicznej stówy.
Już jesteśmy na siłowni, proszę państwa. Chłopak już w słuchawkach, z nami nie rozmawia. Zobaczmy, sześćdziesiątka. On się dzisiaj czuje silny.
Jak to dzisiaj nie pójdzie, to ja już w nic nie wierzę. W nic nie wierzę. Nigdy tak kurwa lekko sześćdziesiąt nie leciała.
To jest...
Ja, to, ja myślałem, że to jest gry sobie.
To jest człowiek po sześciuset miligramach kofeiny.
No człowieku, zakładajcie stówę, ja tu kurwa tak wypierdolam.
Nie no, cztery...
Jeszcze...
Ja tego niczym ciężaru, ja...
Sie...
Jeszcze jakieś osiemdziesiąt na spokojnie, tak?
Siedem, osiemdziesiąt najpierw, no.
Na spokojnie.
Nie, no wiadomo, wiadomo, ja sobie żartuję.
No. I to jest ten moment, w którym Barti wyrówna P R-a, na pewno. Bo myślę, że ta dziewięćdziesiątka to jest formalność, patrząc na tego chłopaka dzisiaj. Bez wynoszenia.
Bez czy z?
Bez. Bez, bez. Dobra, lecisz. I góra. Jest, dobrze, dobrze.
Highway, highway, baby.
Bardzo fajnie. Dobry prognostyk.
Leciuteńkie bobasku.
To co teraz?
To teraz...
To, na co czekaliście.
To się dzieje. Ale tak jeszcze, żeby was podtrzymać w emocjach, to ja tutaj wejdę na rozgrzanie Barti. Nawet sam mówił, żebym tak zrobił.
Rozgrzej ciężar.
Teraz stój tu i oglądaj.
Patrz, jak to ma wyglądać, patrz, jak to ma wyglądać.
To jestem ja. To jestem ja za dwa miesiące.
Zobacz.
Jak, jakie dwa... A, że na serii, dobra.
Teraz ty jesteś, patrz.
Nie, to jest ja jestem za dwa miesiące, robię na serię.
To jest te, ale patrz, to jesteś teraz ty, że robisz tak.
To jestem ja za trzy minuty.
Zobacz. Tu.
Iś. Boom.
I pa.
To nic nie waży.
To ja.
I radość. Rozumiesz?
I będzie.
Rozumiesz?
A to kurde zrobię.
Nagramy jako wilki zawijasz.
Kurwa,
To możesz, Barti, powiedzieć to, co nam mówiłeś, kiedy za- w ogóle zacząłeś wierzyć w tą stówę.
A, bo ogólnie zgadaliśmy sobie przed off camera, że, że w sumie każdego pierwsze marzenie było takie właśnie wyjebanie tej stówy. Ale ja sobie teraz tak myślę, to wiecie, jak pierwszy raz przychodziłem, to, to w ogóle to, to ja w ogóle nawet nie myślałem o tym, że wyjebię stówę. Pierwszy raz, jak naprawdę pomyślałem, ej, już może naprawdę jest szansa, że mógłbym to zrobić, to gdzieś w okolicach challenge'u. Jak już to podchodziłem pod to osiem pięć, miałem wtedy takie już... Kurwa, zła strona.
To kocha, to ta kocha. To miałem szczerze takie, kurde, to jest już niedaleko. No i kurwa.
Ale właśnie o tym mówiliśmy, że każdy tak miał na początku. Ja na przykład jak zaczynałem, ta stuwa zawsze była marzeniem, ale to było tak odległe, jak, jak mój ojciec robił sześćdziesiąt na klatę, ja sprawdzałem, czy nie wyłysiałem, nie? I...
Jedynie to tylko pan Bobko miał inne podejście
No on,
No bo
od samego startu.
on przyszedł, tak.
ja, jak ja zaczynałem, to dziewięćdziesiąt robiłem na start, to dla mnie to...
To on też w innym momencie trochę zaczął.
Oni mnie nie znają w sumie.
Who's gonna carry the logs?
No son. To sto, to sto kurwa. Dzięki temu zrobię. Dzięki tej koszulce. Kurwa, na ostatnim filmie Śliwa mówi. Do plus pięć do P R-a. Czekajcie. Dobra, raz, dwa.
Lightweight, baby. Lightweight.
Góra, góra, góra! Patrz, patrz, patrz.
Lightweight.
Dobra, weź, weź, weź.
Jeszcze raz, jeszcze raz zrobię.
Nie wiem, Barti. A nie chcesz te dziewięć pięć zaliczyć?
Nie wiem, bo to ci tak trochę...
Spoko.
No, bo to ci tak trochę...
Potrzebuję chwilę przemyśleć to.
Dobrze. Dobrze, dajmy mu pomyśleć. Dobra, Barti, co się dzieje?
Nie poszła pierwsza próba, ale ja nie mam problemu z tym, ponieważ ja pamiętam sierpień chyba rok temu, sześć pięć, na pierwszy raz nie poszło, drugi raz poszło. Ale to...
Czyli co, chcesz podejść drugi raz?
Tak, podchodzimy drugi raz, ale...
Ale co teraz robisz? Czemu idziemy do szatni?
Tak. Wypijemy na guzika, wypijemy na bombę shot. Trochę zeszło, trochę zeszło, trzeba podbić. Trzeba podbić kofeinę.
I jesteś świadomy wszystkiego, bierzesz za to pełną odpowiedzialność.
Tak, jest, jest, jest...
Przeczytałeś te wszystkie ulotki?
Tak, tak, wiadomo, wiadomo. Mike Tyson, kurwa, nie, nie wiem, co gadam. Ile tego wziąć? Bo ja nie chcę, żeby mi serduszko...
Weź, nie wiem, z jedną trzecią.
Co?
Całości nie bierz.
Tyle?
Nie bierzcie z niego przykładu, widzowie. Jeszcze patrzcie, co on robi. <laughs> Zrobi wszystko, żeby to dzisiaj ucisnąć.
Wracamy silniejsi.
No i dzieje się. Barti siedzi.
Ja tylko wam mówię, dajcie mi powalczyć, dajcie mi powalczyć.
Cały się, kurwa, elektryczny jest, ale...
Damy. Dajcie mi kurwa powalczyć do końca. Ja mam się dusić pod tą sztangą.
No nie, nie masz się dusić.
Mam się dusić.
Nie warto ryzykować, serio.
Ale ja, dobra, ale tak naprawdę da, dużo daj mi miejsca do walki, dobra?
Damy ci, no.
No, tylko że jak ta walka będzie
Jak wiadomo, jak będę
Wiesz, jak
widoczna, no.
tutaj już.
będzie walka, jak będziesz miał na klasie, to jest koniec.
No, te, no wtedy to nie było walki, w sensie nie było miejsca, nie?
No. Dobra, lecimy.
Gotowy.
They don't know you, sir.
No, trzy, cztery.
Dawaj.
Patrz.
No.
Nie, to już się odbiło tak. dziewięć pięć. Albo dziewięć siedem
Była walka tego zawodnika.
Nie.
dziewięć pięć albo dziewięć siedem pół.
Ale to już spuchnięty.
Bark? O, nie, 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 no.
O, weź tak łapiesz. No, nie.
Nie. Nie, no co mam powiedzieć, no. To jeszcze nie to, to jeszcze nie to.
Dobra, to słuchaj, Barti, nie masz... Dobra, słyszę wszystko.
Wstań, wstań, wstań. To teraz łatwiej złapać obieg.
No. No.
Teraz nagle, to był wszystko plan, to było sto dwadzieścia.
Nie, jest oferta nie do odrzucenia.
Oferta, podoba mi się.
<laughs> Nie do odrzucenia.
Fabryce Romano. Fabryce Romano.
Widzowie wiedzą, o co chodzi, ale na trochę innych zasadach niż w marcu.
No dobra.
Robisz stówę do końca września.
A końca września.
No.
Dobra.
Jak zrobisz, dostajesz pięć stów. Jak nie zrobisz, dajesz mi stówę.
<laughs>
Wchodzisz.
Nie Zawsze.
No. Ale teraz musisz zrobić serio wszystko, kurwa. Micha codziennie trzymasz.
Człowieku, człowieku, ja szczerze spróbuję osiem zero dobić.
Na wadze?
siedem.
Jebło cię?
O, trochę tak.
Bez przesady, no.
Miesiąc osiem kilo?
pięć kilo? Czy tam więcej?
pięć kilo.
Więcej no.
Zrobisz dwa kilogramy, dwa i pół na spokojnie. Regularne treningi, codziennie trzymanie diety, bez używek, bez imprez.
Dobra.
Robisz to.
Czuję.
Oj, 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 a wrzesień jest...
Ja bym jeszcze sen dołożył. Bartek, której dzisiaj
Oj.
O właśnie, to jest kluczowe.
zasnąłeś?
To jest, dobrze, że powiedziałeś, to jest kluczowe u
Sen jest kluczowy. Ale on
O której dzisiaj
Bartiego.
pomyślał sobie, on pomyślał sobie o wrześniu i imprezach.
zasnąłeś?
siedem...
O której dzisiaj zasnąłeś?
<laughs>
Dzisiaj o północy.
Tak?
Dobra.
No.
Ale to nie jest często.
Tak.
To o piątej na przykład, o szóstej się zdarza.
To nie jest często, no ale... No, człowieku, ja, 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 był dzień, kurwa, kiedy do siódmej trzydzieści nie spałem, zrobiłem sobie śniadanie o siódmej trzydzieści, mama do mnie wychodzi. O kurde, Bartek, tak wcześniej wstałeś? No tak, jakoś, <laughs> jakoś weszło. Nie, nie.
Dobra, kończymy ten film. Wyczekujcie, widzowie, filmu pod koniec września i piszcie, spamcie mu na Instagramie, pilnujcie go, kurwa, piszcie na przykład jak tam, Barti, co zjadłeś na śniadanie, ile kalorii, co...
No, bo wrzesień będzie ciężkim miesiącem.
Pilnujcie go też.
Czy, check-upy trzeba mu robić.
Niech ma presję, kurwa, i zrobi to.
A ja wam powiem tak. Ja wam tylko ostatnią rzecz w tym filmie powiem tak. Sen będzie łatwy. Jedzenie, myślę, że dam radę.
Imprezy we wrześniu.
Tylko problem jest taki, że wrzesień zawsze jest taki, powiedziałbym właśnie melanżowy, bo ja już na ten, na ten, na dziewiętnastego, na osiemnastego września, na osiemnastego sierpnia mam cztery, pięć osiemnastek, więc damy radę, damy radę, damy radę, dobra? Będzie ciężko, ale damy radę. Za takie pieniądze to ja nawet mogę nie iść na jakąś. Dobra, kończymy to, siema.